Olimpia Grudziądz wyrzuca Wieczystą z Pucharu Polski, Zagłębie Sosnowiec solidnie przegrywa z Hutnikiem, po karnych Świt przechodzi dalej. Witajcie na podsumowaniu Pucharu Polski dwóch ligowców piątego i szóstego sierpnia. Oto wyniki tej rundy wstępnej Pucharu Polski. Najciekawsze wśród naszych drugoligowców to na pewno pokonanie Wieczystej przez Olimpię Grudziądz po karnych czy trzy zero Hutnika i trzy jeden Stalowe Woli. Omówmy sobie po kolei ogólnie naszych drugoligowców. Hutnik Kraków pewnie ogrywa drużynę ze Sosnowca, widać po statystykach, ze o Zagłębie kompletnie nie można powiedzieć dobrze. Wygląda na to, ze Sosnowiec znowu olewa puchar jak rok temu, Podbeskidzie dwa jeden. Wygrywa z Resovią. Po bramce w ostatniej minucie Podbeskidzie przechodzi Stal, Stalowa Wola trzy jeden, wygrywa ze Skrą Częstochowa, pewnie Stalówka pokonuje dawnego drugoligowca. Tak, krótko Warta pokonuje również Olimpię Elbląg, G K S pokonał dwa zero K K S i Chojniczanka dwa jeden z Rekordem. Na pewno ciekawie było w Szczecinie, gdzie były potrzebne karne do wyłowienia zwycięzcy. Po serii jedenastek sześć pięć Świt przechodzi dalej. Wisienką na torcie zostaje mecz Wieczystej Kraków z Olimpią. Grudziądz tam też były potrzebne karne i efektownie i sensacyjnie Olimpia Grudziądz pokonuje naszpikowaną gwiazdami Wieczyste Kraków. Jak to mówią, puchar rządzi się własnymi zasadami. I z tym się zgodzę. Oto drużyny, które przeszły dalej, więc liczba drugoligowców dwa pięć dwa sześć w Pucharze Polski zostało osiem drużyn z trzynastu. Dzięki za to podsumowanie i do zobaczenia w sobotę.